Witam wszystkich przybyłych mieszkańców oraz przedstawicieli samorządu na czele z burmistrzem Jarosławem Okoczukiem i wiceburmistrzem Mirosławem Cholewą. Witam dyrektora Trzebińskiego Centrum Kultury Adama Potockiego, witam panią sołtys Halinę Hęc, witam księdza proboszcza Piotra Miszczyka i wszystkich tutaj zebranych. Spotykamy się dzisiaj w Czyżówce na imprezie w ramach projektu Szlaki ku Wolności Trzebińskie Tajemnice. Nasze dwudniowe wydarzenie zainicjowaliśmy, otwierając ścieżkę historyczną. Jest to szlak turystyczny ku wolności Płoki Czyżówka. Inicjatorem działań projektu jest pani Ewa Jędrysik, wicedyrektor Trzebińskiego Centrum Kultury. Dziękujemy burmistrzowi Trzebini Jarosławowi Okoczukowi oraz pani sołtys Czyżówki Halinie Hęc i Radzie Sołeckiej za pomoc. Teraz nastąpi odsłonięcie tablicy związanej z historią powstańców Żuławów Śmierci i Garbardyjczyków, którzy wyruszyli drugiego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku spod Kopca Kościuszki w Krakowie i na swej drodze ku wolności stoczyli w okolicach Płok zwycięską potyczkę z grupą Moskali na tak zwanym Ćwięku. Do odsłonięcia tablicy zapraszam burmistrza Jarosława Okoczuka, wiceburmistrza Mirosława Cholewę, dyrektora T C K Adama Potockiego, wicedyrektor T C K Ewę Jędrysik i panią sołtys Halinę Hęc.
Drodzy Państwo, księże proboszczu, panie dyrektorze, pani dyrektor, w dniu dzisiejszym rozpoczęliśmy piękne dzieło. Dzieło, które ma w dobitny sposób zaakcentować, że na terenie naszej gminy również te wydarzenia historyczne na skalę naszego kraju tutaj się odbyły. Odbyły się jeszcze, co najpiękniejsze, scenariuszem, jaki był zakładany, ze zwycięstwem. Projekt w ramach środków z budżetu obywatelskiego, który przed momentem mieliśmy okazję usłyszeć za pośrednictwem, a przede wszystkim dużym zaangażowaniu pani Ewy Jędrysik, pani Agnieszki Bąk, która przed momentem miałem osobiście doświadczyć i usłyszeć w tym pięknym przemarszu, który odbył się do miejsca, które było polem chwały, polem zwycięstwa, Polem, jak i również akcentem do tego, że dalsza werwa, zapał i wola walki ku wolności stały się coraz to ważniejszym elementem, jak i przesłanką wszystkich, którzy polegli i walczyli w tamtych czasach. Gratuluję świetnej inicjatywy. Mam nadzieję, że na tym nie poprzestaniecie i uda Wam się na terenie naszej gminy odnaleźć kolejne takie perełki, które będą powodem do dumy wszystkich mieszkańców naszej gminy. Już w dniu dzisiejszym zapraszam serdecznie każdego, który jest zainteresowany tą historią, ale i również tym, co nieznane, ciekaw odkrywać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. I jeszcze o kilka słów proszę panią Ewę Jędrysik.
Proszę Państwa, ja chciałabym wszystkim serdecznie podziękować, bo gdyby nie Państwo, to pewnie nie mielibyśmy tej pamiątki. Przede wszystkim cieszę się, że udało się sfinalizować projekt tutaj na terenie Czyżówki, a zapraszam już dziś na jutro, gdzie będziemy pokazywać rekonstrukcję potyczki na Ćwięku, na Ochronkową do Trzebini na godzinę czternastą. A teraz poproszę księdza proboszcza o poświęcenie tablicy. Zapraszam.
Z wielką radością uczestniczę w tym naszym spotkaniu, w tym otwarciu szlaku ku wolności. Nasz teren słynie ze szlaków. Jest i szlak papieski, jest i wiele innych. Cieszę się, że szlak ku wolności, czyli ku temu, co dla nas wszystkich jest najważniejsze, czemuś, co jest czymś bardzo istotnym dla Polaka. Polak doskonale wie, co znaczy wolność, że ten szlak jest wpisany w te wszystkie inne szlaki, a jako kustosz Sanktuarium Matki Bożej w Płokach cieszę się, że jest na terenie naszej parafii. Dlatego pozwólcie, że teraz włączę się w tę uroczystość, poświęcając tablicę upamiętniającą to wydarzenie. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazał, nakazałeś mu miłować bliźniego jak samego siebie. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił Twoją przyjaźń, wszedł na świat grzech bratniej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swe doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały.
Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę i przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Niech Pan Bóg pobłogosławi tę tablicę, która będzie przypomnieniem i wezwaniem do tego, byśmy zawsze szanowali to, co nazywa się wolnością. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.